Świat kosmosu kryje wiele fascynujących tajemnic i niezwykłych planet. W dalszej podróży po wszechświecie możemy napotkać obiekty, których charakterystyki zdają się wykraczać poza naszą wyobraźnię. Wśród tych wielu niesamowitych i ciekawych miejsc znajduje się planetazombie oraz tajemnicza planeta, na której lód utrzymuje się w temperaturze piekielnej, osiągając aż 439 stopni. Zacznijmy od tego. Numer 15. Na początku znajduje się planeta o nazwie TOI 700, czyli możliwy kandydat na przyszłą Ziemię. Znajduje się ona 100 lat świetlnych od nas, a sama planeta ma potencjał na życie, a nawet możliwą cywilizację. Szacuje się, że planeta ma 72% większą masę od Ziemi oraz jest 20% większa. Grawitacja na tej planecie to 1/5 naszej ziemskiej grawitacji. Okrąża ona również swoją gwiazdę macierzystą. Naukowcy również spekulują, że w atmosferze jest dwutlenek węgla. Numer 14. Planeta, która jest pożerana przez swoją gwiazdę. Jest to planeta WASP-12b o masie zbliżonej do Jowisza. Jej orbita jest bardzo bliska gwiazdy, co sprawia, że jest jedną z najbardziej gorących znanych egzoplanet. Szacuje się, że może ona osiągać nawet 2,5 tysiąca stopni. Jest to ogromna liczba. Lecz jednym z najbardziej niezwykłych aspektów tej planety jest nietypowa atmosfera, która zdaje się być intensywnie pochłaniana przez gwiazdę macierzystą. Atmosfera WASP-12b jest pod wpływem intensywnego działania pływów grawitacyjnych i stałego oddziaływania z gwiazdą. Prawdopodobnie ulega ona znacznemu rozpraszaniu, a nawet może być połykana przez gwiazdę. Numer 13. Najstarsza planeta na świecie. PSR B 1620-26b, bo tak nazywa się ten obiekt kosmiczny, ma ponad 13 miliardów lat. Do porównania Ziemia ma tylko 4,5 miliarda lat, co czyni ją 3 razy starszą od nas. Lecz nie jest to zwykła planeta. PSR B 1620-26b to pulsar, czyli gwiazda neutronowa, która powstała po eksplozji supernowej. Jeśli sądziliście, że na Ziemi rok trwa długo, to nie macie racji. Dosyć ciekawym faktem jest to, że okres orbitalny planety trwa aż 1000 lat. Jest to kosmiczna liczba. Wyobraźcie sobie, jak wyglądałoby życie, jakby rok trwał 1000 lat. Byłoby to dosyć dziwne. Numer 12. Planeta, która nigdy nie istniała, czyli Gliese 581g, która została odkryta przez metodę dopplerowską. Jeśli nie wiecie, czym jest ta metoda, już wam mówię. Efekt Dopplera to zjawisko fizyczne dotyczące fal polegających na zmianie ich częstotliwości rejestrowanych przez obserwatora, przemieszczającego się względem źródła tych fal. Im źródło powstania fal będzie bliżej obserwatora, tym częstotliwość będzie rosnąć. Jeśli nic nie zrozumieliście, nie przejmujcie się, ja też zrozumiałem. Lecz wróćmy do tematu samej planety. Polscy naukowcy odkryli, że planeta tak naprawdę nie istnieje i nigdy jej nie było. Sama planeta jest tak naprawdę błędem w obserwacjach na niebie. Numer 11. Największa planeta w kosmosie. W 2007 roku zespół astronomów odkrył planetę o nazwie TrES-4b. Na początku sądzili oni, że jest to zwykła planeta, jakiej widzimy tysiące każdego dnia. Lecz okazało się, że planeta jest ogromna. Jest ona prawie 2 razy większa od Jowisza, który jest największą planetą w Układzie Słonecznym. Planeta jest również nazywana watą cukrową. Przez swoje rozmiary i bardzo niską gęstość, co czyni ją jedną z największych puszystych gazowych olbrzymów. No brzmi to idiotycznie, ale tak jest. Numer 10. Planeta Kepler-16b, często porównywalna do tatooine z Gwiezdnych Wojen. Rzeczywiście jest jedną z najbardziej fascynujących odkryć w dziedzinie egzoplanet. W 2011 roku naukowcy ogłosili odkrycie egzoplanety, której nie sposób porównać do żadnej z dotychczas znanych. Kepler-16b, nazywana czasem tatooine z prawdziwego zdarzenia, wprowadziła nas w fascynujący świat układów binarnych. To gazowy olbrzym okrążający dwie gwiazdy jednocześnie, co czyni go jednym z najbardziej nietypowych obiektów w kosmosie. Ale jak? Wyobraź sobie, że podróżujesz po powierzchni Kepler-16b. To niezapomniana przygoda, gdyż nieba tej planety oświetlają dwa różne światła, dwa słońca na niebie. Właśnie tutaj w tym kosmicznym krajobrazie moglibyśmy się poczuć niczym Obi-Wan Kenobi z Gwiezdnych Wojen, wędrując po pustyni tatooine. Przez analogię do tatooine, Kepler-16b staje się symbolem dla wielu ludzi, inspirując wyobraźnię i fascynację kosmosem. To kolejny krok w odkrywaniu tajemniczych zakątków wszechświata. Numer 9. Planeta J1407b, potocznie nazywana Saturnem na sterydach, to jedna z najbardziej niezwykłych i imponujących odkryć wśród egzoplanet. Jej odkrycie w 2012 roku przyniosło fascynujące informacje na temat rozmiarów i struktury pierścieni, które są niemal 200 razy większe niż pierścienie Saturna. Co czyni J1407b tak wyjątkową, to nie tylko rozmiary, ale także skomplikowany układ pierścieni, rozciągający się na olbrzymią odległość, aż 120 milionów kilometrów. Aby uzyskać lepsze pojęcie o tym, jak ogromne to jest, porównajmy tą odległość między Ziemią a Słońcem, która wynosi około 150 milionów kilometrów. To sprawia, że pierścienie J1407b są znacznie bardziej rozległe niż cały Układ Słoneczny. Byłby to nieziemski widok, wyobraźcie sobie taką wielką planetę w kosmosie. Dodatkowo znajduje się ona w odległości 400 lat świetlnych od Ziemi, co czyni ją jednym z obiektów poza naszym bezpośrednim sąsiedztwem galaktycznym. Naukowcy badają tę planetę, aby zrozumieć, jak tak duże i złożone pierścienie mogły w ogóle powstać, co przyczynia się do naszej wiedzy na temat ewolucji planet w odległych układach gwiazd. J1407b to kolejny przykład na to, jak różnorodne i niezwykłe mogą być planety w kosmosie. Numer 8. Planeta z diamentów, czyli 55 Cancri e. Jest to jedna z najbardziej niezwykłych planet odkrytych poza naszym Układem Słonecznym. Jej unikalna składnica diamentów wywołuje zdumienie i ciekawość naukowców, którzy starają się zrozumieć, jak takie warunki mogły w ogóle powstać. W składzie 55 Cancri e dominuje węgiel, a ogromne ciśnienie i wysoka temperatura sprawia, że węgiel ulega procesom krystalizacji, tworząc diamenty. Ta egzoplaneta jest aż dwukrotnie większa i 8 razy cięższa od Ziemi, co podkreśla jej niezwykłą masę. Znajduje się ona bardzo blisko swojej gwiazdy, co skraca jej rok do zaledwie 18 godzin. Ponadto ze względu na bliskość do gwiazdy, temperatura na powierzchni planety osiąga ekstremalne wartości, sięgające nawet do 2400 stopni Celsjusza. Co sprawia, że ta planeta jest tak wyjątkowa, to nie tylko fakt, że jest pokryta diamentami, ale również ogromna wartość ekonomiczna tego surowca. Szacuje się, że złoża diamentów na jej powierzchni mogą być warte ogromne sumy, sięgające nawet do 27 nonilionów dolarów.
To liczba z 30 zerami, co ilustruje potencjalną wartość tych diamentowych zasobów. Numer 7. Najszybsza planeta na świecie. PSR J 1719-14b to fascynująca planeta, choć bardziej precyzyjnie byłoby ją określić jako obiekt o dużym zagęszczeniu krążący wokół pulsara. Pulsary są gwiazdami neutronowymi, które powstały po eksplozji supernowej gwiazdy, co sprawia, że są jednymi z najbardziej gęstych obiektów we wszechświecie. Jest to niezwykły obiekt z kilku powodów. Po pierwsze, znajduje się bardzo blisko swojego pulsara, zaledwie 600 tysięcy kilometrów od niego. To ekstremalnie mała odległość, biorąc pod uwagę, że Jowisz, największa planeta naszego Układu Słonecznego, jest oddalona 780 milionów kilometrów. Jest to kosmiczna różnica. Po drugie, sam obiekt jest niewiarygodnie gęsty, porównywalny do Jowisza, ale ponad połowę mniejszy. Najbardziej oszałamiającym aspektem jest to, że PSR J 1719-14b krąży wokół swojego pulsara w nieco ponad 2 godziny. Jest to najszybciej znany obiekt krążący wokół swojej gwiazdy. Jeśli nic nie zrozumieliście, to już wam tłumaczę. Rok na tej planecie trwa tylko 2 godziny. Numer 6. Gliese 436b. Planeta, na której lód utrzymuje się przy temperaturze 439 stopni Celsjusza. Ale jak? Gliese 436b to jedna z najbardziej nietypowych planet odkrytych poza Układem Słonecznym, a jej zdolność do utrzymywania lodu w formie stałej przy ekstremalnie wysokiej temperaturze jest fenomenem, który zaskakuje wielu naukowców na całym świecie. Grawitacja na tej planecie odgrywa kluczową rolę w tym zjawisku. Pomimo że temperatura na powierzchni wynosi około 439 stopni Celsjusza, co jest znacznie wyższa niż temperatura topnienia lodu na Ziemi. Silna grawitacja planety powoduje, że lód utrzymuje się w formie stałej. Grawitacja na tej planecie jest na tyle potężna, że jest w stanie ściskać i utrzymywać parujący lód w stałym stopniu, co pokazuje, że fizyka nie jest zawsze logiczna oraz istnieje dużo anomalii, o których nie zdajemy sobie nawet sprawy. Numer 5. Planeta, na której pada deszcz ze szkła. Na HD 189733b wichury osiągają prędkości niemal 9000 km na godzinę, co jest ponad 10 razy szybsze niż najbardziej intensywne huragany na Ziemi. Temperatury na powierzchni planety przekraczają 900 stopni Celsjusza, co sprawia, że jest to miejsce absolutnie nieprzyjazne dla życia, takiego jakie znamy. Najbardziej niezwykłą cechą tej planety jest jednak deszcz ze szkła. Atmosfera HD 189733b zawiera cząsteczki krzemianów, które w skrajnych warunkach atmosferycznych przechodzą w formę ciekłą. Wiatr o ogromnej prędkości powoduje, że deszcz pada w poziomie, co jest efektem nie tylko ekstremalnych prędkości wiatru, ale również zjawisk atmosferycznych na tej egzotycznej planecie. Numer 4. Najciemniejsza planeta we wszechświecie. Atmosfera TrES-2b zawiera mieszankę gazów, które sprawiają, że planeta odbija tylko 1% światła słonecznego, co czyni ją jednym z najciemniejszych obiektów we wszechświecie, z wyjątkiem czarnych dziur. To zjawisko nazywane jest najciemniejszą planetą, choć dokładne składniki atmosfery odpowiedzialne za tą niezwykłą ciemność nie są w pełni zrozumiane. Dodatkowo powierzchnia TrES-2b jest opisana jako krwisto-czerwona, co dodaje do jej tajemniczego wyglądu. Przypuszcza się, że atmosfera planety zawiera substancje chemiczne, które absorbują światło i nadają czerwony kolor powierzchni. Temperatura na TrES-2b jest bardzo wysoka, osiągając prawie 1000 stopni Celsjusza. To sprawia, że jest to miejsce nie tylko jedno z najciemniejszych, ale również jedno z najgorętszych znanych w kosmosie. Numer 3. Wodna planeta, która jest zbudowana z większości z wody. GJ 1214 to fascynująca egzoplaneta, która została odkryta w 2009 roku i wyróżnia się niezwykłą strukturą. Ta planeta jest około 2,7 razy większa od Ziemi, ale to, co ją naprawdę wyróżnia, to jej skład. W niemal całości zbudowana jest z wody. Około 75% stanowi woda, co sprawia, że jest to jedna z najbardziej oceanicznych planet, jakie dotąd odkryliśmy. Powierzchnia planety, pokryta grubą atmosferą, złożoną głównie z pary wodnej, tworzy warunki, które czynią ją potencjalnie planetą oceaniczną. Niezwykła struktura GJ 1214b stawia pytanie dotyczące ewolucji planet pozasłonecznych i możliwości istnienia wodnych światów w odległych układach gwiazd. Ciekawym aspektem tej planety jest również jej atmosfera, która jest relatywnie gruba, ponad 200 km. To dodatkowo podkreśla różnorodność atmosfer i warunków panujących na egzoplanetach. Numer 2. Na przedostatnim miejscu znalazła się bardzo ciekawa planeta, na której wieje szafirami i rubinami. Ale jak? O tym, że kosmos to naprawdę dziwne miejsce, pokazuje ta planeta o nazwie HAT-P7b, oddalona od nas o 1000 lat świetlnych. Planeta HAT-P7b to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc we wszechświecie, gdzie atmosfera jest nasycona minerałami korundu, tworzącymi rubiny i szafiry. Ta gazowa olbrzymka, oddalona od nas o tysiące lat świetlnych, jest aż 16 razy większa niż Ziemia. Wieczna pogoda sprawia, że drobiny minerałów unoszą się w atmosferze, tworząc widowiskowe chmury, które pod wpływem intensywnych wichur i tornad przybierają formę, które trudno sobie nawet wyobrazić. Wyobraźnia może ukazać, jak niezwykle muszą być te zjawiska atmosferyczne na tej planecie, gdzie ogromne ilości korundu unoszą się w powietrzu, tworząc spektakularne widowiska świetlne i barwne efekty. Wichury na HAT-P7b stworzone z rubinów i szafirów zapewne prezentują się niezwykle, surrealistycznie, tworząc kosmiczne pejzaże, których trudno sobie nawet wyobrazić. Oraz na ostatnim miejscu, czyli planeta zombie. GJ 1132b to jedna z tak zwanych planet zombie, co oznacza, że choć straciła pierwotną atmosferę w wyniku intensywnego promieniowania gwiazdy macierzystej, to udało się jej utworzyć nową atmosferę, co jest zaskakującym fenomenem w świetle badań przeprowadzonych przez teleskop Hubble'a. Podróż po kosmosie to nieustanne odkrywanie fascynujących tajemnic i niezwykłych miejsc, które wykraczają poza naszą granicę wyobraźni. Każda kolejna planeta jest jak karta z kosmicznego atlasu, odsłaniając nam różnorodność warunków panujących w odległych zakątkach wszechświata. Od TOI 700b, potencjalnej kandydatki na przyszłą Ziemię, po PSRJ 1719-14b, najszybszą znaną planetę. Kosmos prezentuje nam niezliczone oblicza i niespodzianki. Planetoidy z diamentami, deszcz ze szkła czy planety zombie zdolne do regeneracji atmosfery. Ukazują, jak różnorodne i zdumiewające są obiekty kosmiczne. Niezwykłe atmosfery, grawitacyjne wyzwania, ekstremalne temperatury, każda z tych planet to unikalne środowisko, które skłania do zadawania pytań dotyczących samego istnienia życia oraz ewolucji gwiazd i planet. W miarę postępu badań kosmicznych nasza wiedza o wszechświecie będzie się rozszerzać, otwierając przed nami kolejne rozdziały tego fascynującego kosmicznego opowiadania. Wszechświat jest miejscem pełnym nieustającego ruchu, zmian i nieodkrytych tajemnic. Niech ta ekscytująca odyseja kosmiczna nie będzie tylko inspiracją do kolejnych badań, lecz także pamiątką, że w nieskończoności kosmosu zawsze czekają na nas nowe zagadki do rozwiązania.